Dzień dobry, Agata Zbrożek. Zapraszam na wiadomości. Zespół weryfikacyjny Kutnowskiego Budżetu Obywatelskiego zakończył pracę. Wiemy, jakie projekty trafiły na oficjalną listę do głosowania. Głosy oddawać można od trzydziestego sierpnia do piątego września.
Rozmawiamy o Kutnowskim Budżecie Obywatelskim. Za nami etap weryfikacji, przed nami będzie głosowanie. Ile projektów trafiło do kolejnego etapu?
Pan prezydent zdecydował w tym kroku o dopuszczeniu na podstawie oceny merytorycznej, formalnej i prawnej, dopuszczeniu trzydziestu dziewięciu projektów do głosowania. Obecnie czekamy na odwołania od decyzji w momencie, kiedy niektóre z projektów zostały ocenione negatywnie i ostateczną listę projektów poznamy w sierpniu.
trzydzieści dziewięć, a ile startowało?
Całkowita liczba projektów wynosiła pięćdziesiąt sześć, z czego wiadomo, no, niektóre będą odpadały ze względów formalnych, czasami problemem jest lokalizacja, czasami koszty. No i niestety spotkamy póki co trzydzieści dziewięć projektów na, na liście do głosowania.
To kolejna edycja. Czy coś w tej edycji szczególnie Was zaskoczyło? I czy pojawiły się projekty, które są kontynuacją zeszłorocznych?
W tym roku jest to dość wyjątkowa edycja, ponieważ po raz pierwszy wprowadziliśmy kategorię zieloną. Jest ona poniekąd rozwinięciem tej kategorii projektów różanych. Natomiast chcemy, żeby nasi mieszkańcy mogli wykazać się inicjatywą w kwestiach ekologicznych, tak? Czyli mogą zgłaszać jeszcze większą liczbę projektów dotyczących nasadzeń zielonych, dotyczącą ekologicznych rozwiązań. Z takich projektów ciekawych w tym roku, no, na pewno pojawi się dużo zieleni, pojawią się parki, pojawią się nasadzenia drzew, kwiatów i nie tylko róż. Do tego no, na przykład umycie ulicy Królewskiej.
Czy wśród tych, które poddane zostaną głosowaniu, pojawiły się jakieś sportowe wyzwania, jakieś stawiające na aktywność fizyczną?
Oczywiście nasi mieszkańcy są dość kreatywni i w różnych kategoriach składali te projekty. W tym roku również pojawią się projekty sportowe związane między innymi z rowerami, ale również rolkami.
Kulturalnie?
Kulturalnie koncerty jazzowe bądź też koncerty hip-hopowe.
No i ta nowa kategoria zielone. Co tutaj jest przewidziane dla mieszkańców?
To była jedna z najbardziej popularnych kategorii, stąd też projektów jest cała masa. Przede wszystkim nasadzenia drzew w parku nad Ochnią, również nasadzenia kwiatów różnego rodzaju w mieście, zielone przystanki, różne, różne, naprawdę różne projekty. Zachęcam do obejrzenia ich wszystkich na stronie Budżetu Obywatelskiego kutno kropka budżet myślnik obywatelski kropka org.
I jak już się zapoznamy z tą listą, to jak kształtuje się harmonogram? Kiedy nastąpi głosowanie?
W tym roku głosowanie przewidujemy, że odbędzie się od trzydziestego sierpnia do piątego września. Oczywiście wszystko będzie się odbywać drogą internetową, elektroniczną.
Czy pojawi się festiwal jak co roku?
A póki co zachowamy to jako tajemnicę dla siebie.
Dziękuję bardzo.
Wiemy, kim jest nowy zastępca dyrektora Kutnowskiego Szpitala. Od początku lipca nowym zastępcą dyrektora do spraw medycznych w Kutnowskim Szpitalu Samorządowym jest doktor nauk medycznych Krzysztof Cezary Pastewka. Za cel obierze podniesienie jakości i zakresu usług udzielanych w szpitalu, poszerzy zespół szpitala o nowych specjalistów, a także wdroży program przyjaznego porodu. Od początku lipca zniesiono limity do lekarzy specjalistów w opiece ambulatoryjnej i niektórych świadczeniach w sieci kardiologicznej. Dzięki temu pacjenci będą mieli ułatwiony dostęp do specjalistów. Zabieg ten to jeden z pięciu punktów zapowiadanego przez ministra zdrowia Adama Niedzielskiego planu odbudowy zdrowia Polaków. Ambulatoryjna opieka zdrowotna polega na opiece nad pacjentami, którzy nie wymagają leczenia w warunkach całodobowych lub całodziennych. Zniesienie limitów u specjalistów to jeden z elementów Polskiego Ładu, czyli nowego programu społeczno-gospodarczego na okres pokowidowy. Od pierwszego lipca do trzydziestego listopada można składać wnioski o tak zwane trzysta plus, czyli świadczenie z programu Dobry Start. Świadczenie można otrzymać raz w roku bez względu na dochód rodziny. Otrzymują je rodzice dzieci w wieku do dwudziestu lat i do dwudziestego czwartego roku życia w przypadku ucznia z niepełnosprawnościami. Wnioski można składać wyłącznie w formie elektronicznej poprzez platformę usług elektronicznych P U E, Z U S, bankowość elektroniczną lub portal Empatia. Pracownicy Z U S pomogą chętnym w złożeniu wniosku przez infolinię, na e-wizycie lub w placówce. Rzeźbiarze z Kutna nagrodzeni. O szczegóły zapytaliśmy dyrektora Muzeum Regionalnego w Kutnie, jak i samych artystów. Na wniosek Muzeum Regionalnego w Kutnie profesor Piotr Gliński, minister kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, przyznał zbiorową nagrodę okolicznościową dla artystów, współzałożycieli rzeźby kutnowskiej. Dlaczego muzeum zgłosiło artystów akurat teraz?
Ja myślę, że każda pora jest dobra, żeby nasi wybitni artyści dostali nagrodę. Ja myślę, że po prostu dojrzeliśmy do tego, żeby <laughs> złożyć wniosek i w tym roku Muzeum Regionalne w Kutnie złożyło wniosek do pana profesora Piotra Glińskiego, ministra kultury, sportu i dziedzictwa narodowego o przyznanie okolicznościowej nagrody dla naszych trzech tutaj rzeźbiarzy, pana Antoniego Kamińskiego, Andrzeja Wojtczaka i Tadeusza Kacalaka.
Została panu przyznana nagroda zbiorowa. Czym jest dla pana ta nagroda?
To ja do, tylko wiem, że została mi, a z jakiego powodu i za co, to sam nie wiem.
Czyli była to taka niespodzianka dla pana?
Wielka niespodzianka.
I czuje się pan bardzo wyróżniony?
Bardzo wyróżniony. Poczytuję to jako wyraz, że tak powiem, pochwały dla całego środowiska kutnowskiego.
Proszę powiedzieć, czym charakteryzuje się rzeźba kutnowska?
Tym, że, że jest ładna.
I kolorowa jest.
Jaka tematyka y, funkcjonuje?
No, przeważnie sakralna. No nie, no kiedyś to jeszcze się robiło i, i, i diabły, no jak zaczynaliśmy. No i, i świeckie rzeźby, najwięcej to sakralnych.
A czy wyróżniają jakiś sposób wykonania, kształty?
No to ka- każdego osobista jest sprawa i ka- każdy inaczej to wykonuje i styl sobie obrał. No i tak i, różni, i tym się różnimy.
A jak od dawna pan rzeźbi?
pięćdziesiąt lat jak każdy z nas.
Jak pan y, odbiera tę nagrodę? Czy to jest dla pana duże wyróżnienie?
No cieszy, tak, cieszę się bardzo. No. Każdy człowiek lubi być chwalony, nagradzany, także bardzo, bardzo, bardzo. Po pięćdziesięciu latach twórczości dostać taką wspólną, no a przede wszystkim wyróżniono Kutno, ośrodek, wielki ośrodek sztuki rzeźby ludowej.
Jest pan zadowolony, że y, może promować Kutno y, szerzej?
No zawsze tak, przede wszystkim promuję i, i swoją, swoje gniazdo, w którym się urodziłem, to jest Kutno.
Co pan y, głównie rzeźbi? Jaka jest tematyka?
Proszę panią, od, od dziadka i bobki do, do, do wniebowstąpienia. Wszystko, co, co ma człowiek w, w sercu, co chce wyrazić dłutem, także od sakralnej po świecką, obrzędy, przeróżne rzeczy.
Muzeum Regionalne w Kutnie przygotowało dla mieszkańców moc atrakcji. Zapytaliśmy, co w planach. Lato w pełni. Muzeum wychodzi z murów i zachęca mieszkańców Kutna do wspólnych zajęć. Jaki harmonogram zajęć i od kiedy jest przygotowany dla mieszkańców Kutna?
Harmonogram wygląda następująco. Zapraszamy w każdy piątek. Przy, przy, przygotowaliśmy animację czasu wolnego dla dzieci i młodzieży. Pierwsze wydarzenie już za nami, była to wycieczka do Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Odbyła się ona drugiego lipca. Natomiast, tak jak powiedziałam, w każdy piątek organizujemy coś ciekawego dla dzieci i młodzieży.
Czy to będą wyjazdy, warsztaty? Jakie atrakcje przygotowane?
To będą głównie warsztaty artystyczne, będzie także zielony rajd rowerowy, będzie quest śladami doktora Antoniego Troczewskiego oraz spacer miejski.
W jak licznych grupach są organizowane zajęcia? Czy obowiązują jakieś zapisy?
Obowiązują zapisy. Myślę, że na warsztaty jest to limit miejsc do piętnastu osób. Na rajdzie myślę, że też do trzydziestu. Natomiast ogólnie zapraszamy do kontaktu telefonicznego, wtedy przedstawiamy wszelkie informacje i zapisujemy na listę uczestników.
Czy zajęcia są odpłatne, czy wolny wstęp?
Wszystkie zajęcia są bezpłatne.
Widziałam, że również organizują Państwo konkursy. Jakie to będą konkursy?
Tego lata odbędą się dwa konkursy. Pierwszy to Zwykły Dzień Niezwykłego Miasta. Jest to konkurs, który polega na rozpoznawaniu detali na starej fotografii przedstawiającej właśnie jeden dzień z życia Kutna.
Drugi konkurs to konkurs plastyczny Moje wyobrażenie Pałacu Saskiego.
Do jakiego wydarzenia wyjątkowo zachęca Pani mieszkańców Kutna?
Oczywiście zachęcam gorąco do uczestniczenia we wszystkich wydarzeniach, ale taką wisienką na torcie będzie muzealne zakończenie lata. Odbędzie się ono dwudziestego siódmego sierpnia i przygotowaliśmy wtedy eksperymenty chemiczne na wolnym powietrzu, gry detektywistyczne, zabawy plastyczne. Także serdecznie zapraszamy już teraz.
A czy przewidywane są jakieś koncerty?
Nie, koncertów nie organizujemy.
Do kogo skierowane są zajęcia? Czy są to zajęcia dla dzieci, młodzieży, czy skorzystają również dorośli?
To są zajęcia dedykowane dzieciom i młodzieży, natomiast oczywiście zapraszamy całe rodziny. Tutaj każdy znajdzie coś ciekawego na pewno dla siebie.
Kutnowskie drogi w remoncie. O szczegółach opowie nam przedstawiciel Urzędu Miasta w Kutnie.
Są wakacje, wielu mieszkańców Kutna narzeka na e, utrudnienia drogowe, ale są takie ulice, które właśnie zostały ukończone i e, oferują lepszą infrastrukturę. Jakie to ulice?
Tak, przebudowaliśmy ulicę Chopina przede wszystkim, zakończyła się ta przebudowa. No i możemy powiedzieć mieszkańcom, że już można bez przeszkód jeździć ulicą Chopina. Ta ulica zyskała nową nawierzchnię, a także kanalizację. Tam jeździ się już perfekcyjnie, byłem, jechałem, także sprawdzone na własnym pojeździe, nie ma tam nawet najmniejszej dziurki, także jeździ się, jak to mówi się, jak po stole. Natomiast z drugiej strony no, czekają nas kolejne utrudnienia, jak już informowaliśmy jakiś czas temu na naszych stronach czy też na profilach społecznościowych. Rozpoczęliśmy przebudowę ulicy Morcinka, to była też wyczekiwana długo inwestycja, bo chciałbym podkreślić, że ulica Morcinka to jest jedna z tych, która pierwsza w Kutnie doczekała się asfaltu jeszcze w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku, a nawet wcześniej, nie będę kłamał tutaj, ale no, bardzo dawno temu i od tamtych lat nie, nie została po prostu wyremontowana. W tym momencie nadchodzi ten czas, żeby tę ulicę wy, w, przebudować i wymienić jej nawierzchnię. Kolejne utrudnienia, jakie się szykują niestety dla mieszkańców, to te związane z przebudową ulicy Skłodowskiej-Curie. My na swojej stronie Urzędu Miasta już ogłosiliśmy przetarg na modernizację tej ulicy, ale zanim rozpoczną się prace prowadzone przez Urząd Miasta, swoje będzie robił tam P W I K, czyli Przedsiębiorstwo Wodociągowe i Kanalizacji. Tam będzie robiona kanalizacja sanitarna, deszczowa, to będzie wszystko no, zrobione tak, jak być powinno, w stu procentach i ta przebudowa będzie naprawdę kompleksowa. I jeśli chodzi o te utrudnienia, no to czekamy, aż P W I K też rozstrzygnie swój przetarg. Są głosy mówiące o tym, że to będzie około sierpnia. Mamy nadzieję, że wtedy już przynajmniej część tych remontów, których my nie realizujemy, się zakończy, bo też słyszymy również takie informacje o tym, że przebudowa na przykład skrzyżowania przy ulicy Sklęczkowskiej, ona ma zakończyć się w okolicach końca lipca, tak? Więc myślimy, że Uda się to drogowcom zrobić i będziemy szczęśliwi, jeżeli tak będzie. No a drogowców przepraszamy, ale też no, musimy to zrealizować z tego względu, że wiele osób narzeka po prostu na jakość jazdy ulicą Skłodowskiej-Curie. To będzie remont na odcinku od skrzyżowania z ulicą Generała Maczka do granic miasta. I warto podkreślić, że tam pojawi się ciąg pieszo-rowerowy. To jest bardzo ważne dla mieszkańców, którzy z tamtych okolic chcą na przykład do centrum się dostać rowerem czy też pieszo, bo do tej pory albo ten wąs, albo ten chodnik był za wąski, albo po prostu tego chodnika tam nie było. Teraz będzie tam już no, droga, której nie, nie będzie trzeba się wstydzić, droga, która będzie pasowała wszystkim mieszkańcom. Mamy taką nadzieję.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zapoznania się z ofertą Telewizji Kutno.